Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak zapisać w bazie danych, w której jest kolumna typu prawda lub fałsz, wynik z dropdowna, w którym tak naprawdę jest tekst, ale chcemy z jakichś powodów wyświetlić naszemu użytkownikowi dropdowna, w którym ma tylko dwie opcje do wyboru, prawda lub fałsz. Jak coś takiego zrobić? Na początku dodajemy sobie tutaj naszego dropdowna, w którym damy sobie po prostu dwie opcje, yes, no, czyli prawda, fałsz, bierze sobie tak lub nie. Następnie przycisk save, abyśmy zapisali sobie tutaj zmianę, save i wyświetlimy sobie jeszcze naszego użytkownika e-mail obecny, który jest tutaj zalogowany, więc text current users email. I zaraz uruchomimy aplikację jako konkretny użytkownik. Od razu sobie kliknę, żeby się uruchamiała, oraz w naszej zakładce Data mamy tabelę z użytkownikami. Mam tu już jakichś przykładowych użytkowników. Łatwo ich wypełnić, po prostu klikamy sobie New Entry, wpisujemy jakiś nowy adres e-mail, bla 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 kropka com, więc mam kolejnego użytkownika, którego zaraz będę mógł wykorzystać do naszych testów. Następnie wracam do tabeli users i dodaję to pole, o którym mówię, na przykład is something. I to będzie typu prawda, fałsz, czyli tutaj będziemy wpisywali sobie do naszej bazy danych informacje dla naszego użytkownika. W tą właśnie zakładkę to będzie prawda lub fałsz sobie wpiszemy. Więc jak zrobimy, klikniemy przycisk Save, to zrobimy taką właśnie rzecz jak make changes to current user i zmienimy mu to pole, które chcemy tu zmienić, czyli is something ustawimy na, i teraz pytanie, na co? Możemy sobie zrobić tutaj jakieś parsowanie tej wartości value i tutaj spróbować zrobić, sformatować to jako na przykład właśnie nie wiadomo co, nie wiadomo, jak to zrobić, więc możemy zrobić to jeszcze prościej, mianowicie usunę to i zrobimy jeszcze raz. Ustawimy tutaj is something na po prostu yes. Tylko wtedy, tutaj damy sobie warunek, tylko wtedy, kiedy dropdown a value is i tutaj wpiszemy sobie yes. I zrobimy drugą taką akcję, copy, paste i ustawimy sobie tutaj wartość nie wtedy, kiedy nasz użytkownik w dropdownie wybrał sobie nie. W naszym design możemy ustawić jeszcze, że ta opcja tutaj musi być zawsze wypełniona. This input should not be empty. OK. I w workflow jeszcze zmienimy sobie reset relevant inputs, aby wykasować nasze rzeczy. Więc odpalamy naszą aplikację jako jakiś użytkownik. Weźmy sobie tutaj tego. Klikam sobie update, run as jako jakiś użytkownik.
Widać, że wyświetla mi się tutaj jego e-mail. Nie ma on wypełnione is something na razie. Klikam sobie yes, zapisuję save i wracam do bazy danych, refresh data. Zobaczcie, jest, jest wypełnione. I to nie jest tekst. Pamiętajcie, że to nie jest tekst, tylko po prostu bool. Tam wybraliśmy typ tej kolumny, jeszcze raz pokazuję, yes lub no. Więc tutaj nie ma tekstu. Musieliśmy to w jakiś sposób skonwertować, bo nasz dropdown tutaj on wyświetla teksty. Weźmy no, klikam save, refresh data i mamy no zapisane. Więc tym prostym sposobem jesteśmy w stanie przekonwertować sobie tekst na wartość boolowską. To wszystko na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!